Cześć. Witamy na kanale Życiowe Ścieżki. Miłego oglądania. Jak mogłeś mi to zrobić? Milena była bardzo rozczarowana, gdy dowiedziała się, że Janusz oszukiwał ją przez cały czas, gdy byli razem. Okłamałeś mnie, a ja uwierzyłam ci jak głupia. Nigdy ci tego nie wybaczę. Jutro złożę pozew o rozwód, a ty idź gdzie chcesz. Nie mogę cię więcej widzieć. Każde słowo nowej żony bardzo bolało Janusza w serce. Ale jak to możliwe, Mileno? Zapytał ją, licząc na jasną odpowiedź. Wyznałaś mi miłość, byliśmy tacy szczęśliwi, było nam tak dobrze. Dlaczego mi to robisz? Kocham cię, nie zrobiłam nic złego. Wyznałam miłość milionerowi, a nie żebrakowi, który nie ma nawet własnego mieszkania, wykrzyknęła dziewczyna. Gdybym wiedziała, że jesteś nagi jak sokół, nigdy w życiu nie zwróciłabym na ciebie uwagi. Okłamałeś mnie. Podkuliłeś ogon, jakbyś był młodym milionerem, ale kim się okazałeś? Chłopakiem z biednej rodziny, który wziął wszystko do ostatniego grosza na kredyt, a teraz będzie pracował do końca życia. Po co mi taki mąż? Żeby dzielić z tobą talerz makaronu? Jestem przyzwyczajona do zupełnie innego standardu życia, więc możesz zapomnieć o byciu mężem i żoną. Jutro złożę papiery rozwodowe i poproszę ojca, żeby mi pomógł. Nie chcę być twoją żoną przez kolejny dzień. Janusz poznał Milenę przez przypadek. Wpadli na siebie na ulicy, w ogromnym tłumie, gdzie młody mężczyzna, który szedł i myślał o swoich sprawach, nie zauważył dziewczyny i przypadkowo popchnął ją ramieniem. Mógłbyś chodzić trochę ostrożniej. Oburzyła się i dopiero po usłyszeniu jej słów Janusz oprzytomniał. Przepraszam, proszę, odpowiedział przepraszająco. Zamyśliłem się, a tu tyle ludzi. Przepraszam. Wpatrywali się w siebie przez kilka sekund, aż postanowili lepiej się poznać. Janusz szarmancko zaprosił Milenę do pobliskiej kawiarni. Ceny były wysokie, ale młody mężczyzna udawał, że nie zwraca na to uwagi. Od razu zorientował się, że Milena nie jest zwykłą dziewczyną, ale pochodzi z bardzo dobrej rodziny i godnego otoczenia. Sama otwarcie to okazywała, nie kryjąc się z tym, że wychowała się w zamożnej rodzinie. Gdy tylko wzięli filiżankę kawy i usiedli przy stole, dziewczyna opowiedziała młodemu mężczyźnie o sobie i swoim ojcu. Milena nigdzie nie studiowała ani nie pracowała. Po otrzymaniu dyplomu zastanawiała się, co dalej robić w życiu, ale nie mogła się zdecydować, co lubi najbardziej, więc żyła szczęśliwie i nie myśląc o niczym za pieniądze bogatego ojczyma, który wiele lat temu poślubił jej matkę i wychował Milenę jak własną córkę. Mężczyzna nie miał własnych dzieci, a także wspólnie ożenił się z matką Mileny, więc traktował dziewczynę z wielkim szacunkiem, płacąc za wszystko, czego zapragnęła. A ty? Zapytała. Uczysz się? Pracujesz?
Po szkole Janusz nie mógł dostać się do instytutu. Jego rodzice nie mieli pieniędzy na opłacenie edukacji syna. Rodzina żyła dość skromnie. Pieniędzy starczało, ale na najprostsze i zwyczajne życie, bez ekscesów. Aby zapewnić sobie byt i nie siedzieć na karku ciężko zarabiających rodziców, Janusz zatrudnił się jako operator w warsztacie samochodowym. Praca nie była zapylona, płaca niska, ale lepsze to niż nic. Młody mężczyzna nie mógł powiedzieć o tym Milenie, w której był już wtedy zakochany, więc skłamał, że rozwija swój biznes i nie wdawał się w szczegóły. Dziewczyna nie była szczególnie zainteresowana. Obserwowała tylko zachowanie młodego mężczyzny. Janusz zapłacił rachunek do ostatniej złotówki, a gdy wychodząc z restauracji wymienił się numerami telefonów z Mileną, zrozumiał, że kreowanie wizerunku bogatego młodego przedsiębiorcy nie wystarczy, potrzebne są argumenty. I już następnego dnia poszedłem do banku złożyć wniosek o kredyt. Ale zdajesz sobie sprawę, że aby otrzymać taką sumę, potrzebujesz zabezpieczenia, powiedział kierownik. Nie zatwierdzą wniosku tak po prostu z twoim poziomem dochodów. Nie będziesz w stanie spłacić takiej sumy. Zdawszy sobie sprawę, że Janusz nie ma się czego złapać w oficjalnych bankach, zaczął szukać firm świadczących usługi finansowe w internecie, a natknąwszy się na reklamę, w której stwierdzono, że możliwe jest uzyskanie dużej pożyczki bez zabezpieczenia i poręczycieli, Janusz natychmiast wybrał numer telefonu. Na spotkanie przyszedł ogolony mężczyzna o gangsterskim wyglądzie, ale nawet to nie powstrzymało Janusza, który był gotów zrobić absolutnie wszystko, by zdobyć serce Mileny. Wypisz paragon, powiedział ogolony mężczyzna, wyciągając do młodzieńca długopis i papier. I ostrzegam, że jeśli nie oddasz pieniędzy w umówionym terminie, to ja i moi chłopcy wyciągniemy cię spod ziemi, wyrwiemy ci nogi, wsadzimy w ciebie zapałki i powiemy, że tak było. Janusz szybko nabazgrał swoje inicjały na końcu kartki, złożył podpis i pożegnał się z mężczyzną. Uzgodniona kwota pożyczki spadła na kartę kilka minut po tym, jak młodzieniec opuścił restaurację, w której negocjował ze skinheadem. Teraz można było działać i już od następnego dnia Janusz dawał Milenie prezenty i zabierał ją do drogich restauracji. Dziewczynie to pochlebiało. Miesiąc później była już przekonana, że luksus nie jest ostentacyjny, co oznaczało, że mogła wyrazić zgodę na oświadczyny, które Janusz złożył 2 tygodnie po spotkaniu. Ślub również został opłacony przez niego, a w momencie, gdy otrzymał powiadomienia o obciążeniu jego karty, by zapłacić za niego w tym czy innym sklepie, młody mężczyzna z przerażeniem uświadomił sobie, że pieniądze się kończą. Żałował nawet przed samym sobą, że dał Milenie swoją kartę. Byłoby znacznie lepiej, gdyby poszedł z nią na zakupy i miał przynajmniej jakąś kontrolę nad wydatkami. Ale było już za późno. Luksusowe wesele odbyło się w gronie rodziców i przyjaciół. Natalia i Maciej dziwili się, skąd ich syn ma tyle pieniędzy. Janusz, matka podekscytowana zapytała.
Jesteś pewien, że nie zadałeś się z żadnymi złymi ludźmi? Bardzo się o ciebie boję. Cały ten luksus. Czy to wszystko na twój koszt? Janusz nie wiedział, co odpowiedzieć matce, więc skłamał, że wesele opłacili rodzice Mileny, z którymi nowi krewni zamienili tylko kilka słów i raczej nie poruszyliby tak drażliwych tematów. Na szczęście dla Janusza jej rodzice byli na tyle sprytni, że nie wspomnieli o tym, że pracują jako nauczyciele. Później zrozumiał, że cała ta maskarada była zupełnie niepotrzebna, bo kilka dni po ślubie postanowił wyznać Milenie, kim naprawdę jest. Janusz nie widział innego wyjścia. Przy takich wydatkach z wynajmowanego mieszkania, które Milena uważała za jego własne, musiałby się wyprowadzić za miesiąc. Absolutnie nie było sensu odwlekać momentu szczerej rozmowy z żoną. Janusz był pewien, że dziewczyna szczerze go kocha i zaakceptuje takim, jakim jest. W głowie odtwarzał słowa, które mu powiedziała i przypominał sobie, z jakim oddaniem Milena patrzyła mu w oczy, gdy wyznawała mu miłość. Ale wszystko, co chciał zrobić, to było myślenie życzeniowe. Gdy Milena usłyszała, że jej nowy mąż nie jest biznesmenem, a zwykłym operatorem kamery, który od czasu do czasu musi pracować nawet w nocy, wściekła się i powiedziawszy młodzieńcowi wszystko, co o nim myśli, spakowała swoje rzeczy i w nocy stanęła na progu swojego domu. Córeczko, co się stało? Julia zawyła, gdy zobaczyła Milenę o tak późnej porze. Jechałaś sama tak późno taksówką? Nie mogłaś zadzwonić do ojca, żeby przysłał po ciebie samochód? Och, mamo! Milena odepchnęła ją od siebie. Nawet mnie teraz o nic nie pytaj. Nie mogę z nikim o niczym rozmawiać. Porozmawiajmy o wszystkim później. Milena zamknęła się w swoim pokoju, a na dźwięk hałasu jej ojciec zszedł na parter luksusowej rezydencji z gabinetu, w którym mężczyzna zazwyczaj pracował do późnych godzin nocnych. Julia, czy coś się stało? Zapytał podekscytowany Zbigniew. Dlaczego Milena jest w domu? Pokłóciła się z mężem? Obraził ją w jakiś sposób? Nie wiem, Pasza, nie wiem. Wzdychając, kobieta odpowiedziała. Przybiegła jak szalona i udała się prosto do swojego pokoju. Sama ją zapytaj, kiedy się uspokoi. Nie wiem, jak z nią rozmawiać, gdy jest w takim stanie. Niech dojdzie do siebie i wtedy będziemy mogli spokojnie i adekwatnie o wszystkim porozmawiać. Janusz nie tylko bardzo cierpiał z powodu rozstania z Mileną, ale również nie mógł znaleźć dla siebie miejsca z powodu zbliżającego się terminu spłaty zadłużenia. Skinhead codziennie kontaktował się z młodym mężczyzną i nie była to już tylko kwestia rozmowy. Ostrzegałem cię, gdy wypisywałeś paragon. W słuchawce rozległ się gniewny męski głos. Mówiłem ci, co się stanie, jeśli nie oddasz pieniędzy. Teraz obwiniaj siebie. Podsłuchawszy rozmowę syna, Natalia wleciała do kuchni. Co ty zrobiłeś? Zawyła. Dlaczego to zrobiłeś? Czy ta maskaradowa lalka naprawdę była tego warta? Zostaniemy bez spodni.
Janusz nie spodziewał się, że jego matka wszystko słyszy. Był pewien, że kobieta sprząta swój pokój. Najwyraźniej przybiegła, gdy jej syn głośno krzyknął do telefonu, że nie ma takich pieniędzy, a skąd je wziąć, też nie wiedział. Z powodu nerwów młody człowiek pękł i nawet sam tego nie zauważył. Kiedy przyłapała go matka, nie miał innego wyjścia, jak tylko wyznać, że pożyczył ogromną sumę pieniędzy od gangsterów i nie wiedział, jak je spłacić. Wszystko rozwiążę, powiedziała stanowczo Natalia, ale chcę, żeby to był pierwszy i ostatni raz. Następnym razem nie będziemy mieli nic do sprzedania, żeby cię nie zabili za głupią pożyczkę na jakąś piękność. Do diabła z dziewczynami, tylko pieniądze im w głowie. Jakoś żyliśmy bez nich w naszych czasach, a przy okazji żyliśmy dobrze. Zakochiwaliśmy się, braliśmy śluby i mieliśmy dzieci. Ale wasze pokolenie ma w głowach same zera. Janusz nie od razu zrozumiał, co matka miała na myśli, mówiąc, że mają coś do sprzedania. Był zbyt pogrążony we własnych myślach. Ale kiedy wieczorem podsłuchał rozmowę z ojcem i zorientował się, że chodzi o mieszkanie, był w szoku. Czy naprawdę nie ma innego wyjścia? Zapytał, przychodząc następnego ranka do kuchni, gdzie Natalia piła herbatę z Maciejem. Mamo, ale to jest nie do pomyślenia. Co ty proponujesz? Kobieta odpowiedziała. Chcesz, żeby cię zabili? Albo coś gorszego. Powinnaś była pomyśleć, zanim pożyczyłaś takie pieniądze DLA jakiejś prostytutki, która rzuciła cię, gdy tylko dowiedziała się, kim naprawdę jesteś. Idę dziś do banku. W przeciwieństwie do ciebie wezmę oficjalną pożyczkę pod zastaw mieszkania i razem z Maciejem będziemy ją spłacać. Nie zostaniemy na ulicy i nie pójdziemy do mieszkania z pluskwami i karaluchami. Nie musisz się o to martwić. Zrobię DLA ciebie wszystko. Przychodząc do banku, kobieta nie znalazła porozumienia z kierownikiem, który po obejrzeniu zaświadczenia o dochodach stwierdził, że bank nie udziela żadnych kredytów zabezpieczonych nieruchomościami. Młoda damo, dlaczego mnie okłamujesz? Zapytała niezadowolona Natalia. W każdym banku można wziąć kredyt pod zastaw mieszkania i nie opowiadaj mi bajek. Niech pani zadzwoni do swojego przełożonego. Chcę rozmawiać z twoim przełożonym. Tego dnia Zbigniew zatrzymał się w jednym z oddziałów, aby zgłosić pewne innowacje. Chciał usprawnić pracę nowych oddziałów, które nie zyskały jeszcze renomy w niektórych dzielnicach, więc kiedy kierownik wszedł do biura i poinformował go, że jeden z klientów chce rozmawiać z kierownikiem, mężczyzna chętnie zgodził się sam rozwiązać problem. Ty? Dziewczyna była zdumiona. Po co zadawać sobie tyle trudu? Przecież sami sobie poradzimy. Nie, odpowiedział surowo Zbigniew. To mój biznes i chcę mieć pewność, że moi klienci będą obsłużeni na najwyższym poziomie i zadowoleni.
Gdy zobaczył Natalię, rzucił okiem na jej szyję. Nie ma mowy. Pomyślał sobie, widząc boleśnie znajomy medalion. W tym momencie całe jego dotychczasowe życie stanęło mu przed oczami. Jakby te dwadzieścia kilka lat cierpienia i wspomnień, które starał się zagłuszyć pracą i ustabilizowanym życiem z nową, ale już nie tak gorąco kochaną żoną, nigdy nie istniały. Bożena była jego jedyną miłością, z którą nigdy by się nie rozstał, gdyby los tak okrutnie ich nie rozdzielił. Byli tacy szczęśliwi, gdy dowiedzieli się, że będą mieli dziecko. Tak, nie mieli dużo pieniędzy. Zbigniew był wtedy prostym urzędnikiem. Musieli mieszkać w małym pokoju w mieszkaniu jego rodziców. Ale ani on, ani Bożena nigdy nawet nie pomyśleli, że ciąża może być niechciana. A dziecka trzeba się pozbyć z powodu biedy i braku pieniędzy. Jakże był później zły, że nie był wtedy tak bogaty, jakim się stał. Gdyby miał pieniądze i był w stanie zapłacić swojej żonie za przyzwoity poród, być może nic takiego by się nie wydarzyło. Kiedy położna wyszła z pokoju i zdejmując z głowy biały bawełniany kapelusz, złożyła kondolencje. Zbigniew rozpłakał się. Nie mógł powstrzymać łez. Sam nigdy nie sądził, że jest zdolny do takiego płaczu. Ale jak mógł? Zapytał. Jak to się stało? Przecież była na wszystkich badaniach kontrolnych. Regularnie chodziła do lekarza. Jest młoda, całkowicie zdrowa. Jak mogłeś pozwolić jej umrzeć? Dlaczego nic z tym nie zrobiliście? Nie jesteśmy bogami. Położna usprawiedliwiała się. Przyjechała za późno. Powinna być w szpitalu kilka dni wcześniej. Wtedy moglibyśmy przewidzieć komplikacje i im zapobiec. Ale odmówiła. Co należało zrobić w takiej sytuacji? Bożena nie chciała zostać w szpitalu ani jednego dnia dłużej, więc zadzwoniła po karetkę, gdy obudziła się z okropnym, rozdzierającym bólem w podbrzuszu, spojrzała na prześcieradło i zobaczyła ogromną, fioletową plamę. Pasza! Krzyknęła do męża, który tego ranka szedł do pracy. Chyba się zaczęło, ale wygląda na to, że coś jest nie tak. Nie wiem, tak bardzo boli. Musimy natychmiast jechać do szpitala. Zbigniew natychmiast zadzwonił po karetkę, a po telefonie do miejsca pracy pojechał z żoną. Jakiekolwiek inne zajęcie nie wchodziło w grę. Tego dnia spędził 8 godzin na korytarzu przed oddziałem i z niecierpliwością czekał, aż położna wyjdzie i powie mu, że został ojcem. Ale zamiast tego Zbigniew usłyszał długi monolog o komplikacjach i o tym, że Bożena trafiła do szpitala za późno. Ale jak późno? Całą noc spała spokojnie, nic nie czuła. Dopiero rano, gdy pojawił się ostry ból, natychmiast wezwaliśmy pogotowie. Było więcej pytań niż odpowiedzi, a cały koszmar nie mieścił się w głowie mężczyzny. Nie mógł uwierzyć, że to przytrafiło się właśnie jemu. W ciągu jednego dnia stracił zarówno kobietę, którą kochał, jak i syna, na którego razem czekali.
Dwa życia przerwane w tym samym momencie, a położna mówiła o tym z takim spokojem i obojętnością, jakby w ogóle się nie wydarzyły. Nie mogła się powstrzymać od złości, a Zbigniew z trudem powstrzymywał emocje. Gdyby wtedy wiedział, że popełniła poważny błąd medyczny, że jego syn przeżył. Ale zamiast zadzwonić do ojca i oddać mu dziecko, położna, bojąc się odpowiedzialności za to, co się stało, sfałszowała dokumenty i zarejestrowała chłopca jako dziecko anulowane. Gdyby tylko wiedział, udusiłby ją własnymi rękami. Ale o tym nie wiedział i wiedzieć nie mógł. Po wysłuchaniu opowieści Natalii, Zbigniew od razu zorientował się, że Janusz jest jego synem. Prawdopodobnie po tym, jak położna oddała chłopca do domu dziecka, został on adoptowany i wychowany w dziwnej, ale dobrej rodzinie. Nie, nie mógł pomylić tego medalionu. Zbigniew nigdy by go z niczym nie pomylił. Bożena nigdy go nie zdejmowała, zawsze nosiła na szyi. Wierzyła, że to jej talizman, który ochroni ją przed wszystkimi kłopotami i nieszczęściami. Myliła się jednak. Talizman nie był potężny, a położna, która chciała go wziąć dla siebie, była przerażona. Kiedy zdjęła klejnot z martwej, rodzącej kobiety i już miała schować medalion do kieszeni, nagle zdała sobie sprawę, że ktoś może się o tym dowiedzieć, a wtedy zostanie przesłuchana. A tego by nie chciała. Kobieta miała nos na karku i gdyby została uznana za winną kradzieży, nie wiadomo, co by się z nią stało. Oddała medalion do domu dziecka razem z chłopcem, a opiekunka, która pieczołowicie go przechowywała, przekazała go matce zastępczej, gdy ta adoptowała Janusza. Podobnie jak Bożena, Natalia nigdy nie rozstawała się z tym przedmiotem. Uważała go za szczęśliwy znak. Jeśli biżuteria nie pasowała stylem do rzeczy, które kobieta zakładała na daną uroczystość, nosiła medalion w kieszeni. Tak było w dniu ślubu, kiedy Natalia zorientowała się, że biżuteria nie pasuje do sukienki, którą wybrała na tę okazję. Zbigniew nie od razu odważył się przyznać kobiecie, że ona i jej mąż wychowali jego własnego syna. W końcu to oni wychowywali Janusza od najmłodszych lat i raczej nie byliby zadowoleni, gdyby dowiedzieli się, że ma jakiegoś innego ojca. Uważał jednak, że jego obowiązkiem jest odpowiedzieć za błędy syna. Dlatego zaraz po rozmowie z Natalią skontaktował się ze wszystkimi znajomymi i dowiedział się, od kogo młodzieniec wziął pożyczkę. Dla Zbigniewa nie była to duża suma. Rozstał się więc z nią bez żalu i nawet się nad tym nie zastanawiał. Potem zainteresowało go coś zupełnie innego. Co dalej? I jak opowiedzieć o sobie rodzinie, która wychowała jego syna? Te pytania nie dawały mu spokoju. A gdy Natalia, której przezornie zostawił wtedy w banku swój numer telefonu, by w razie problemów mogła się z nim skontaktować, zadzwoniła do niego z pytaniem, jak sprawy z zatwierdzeniem kredytu pod zastaw mieszkania, podjął decyzję.
Widzisz, Zbigniew odpowiedział. Nie będzie żadnej pożyczki. Nie jesteś nikomu nic winien. Ale jak to możliwe? Wykrzyknęła zaskoczona Natalia. Musimy spłacić dług za Janusza. Wziął pieniądze od tych ludzi i musi je spłacić. Albo po prostu nie może mi pomóc, a tylko obiecał i nie dadzą mi pożyczki? Zbigniew wyczuł, że kobiecie zaczyna się robić gorąco i stał się na tyle śmiały, że odważył się poprosić ją o wizytę jeszcze tego samego dnia. Przyjadę i wszystko ci wyjaśnię, powiedział. W końcu nie jesteśmy sobie obcy. Chcę ci przypomnieć, że moja córka nadal jest żoną twojego syna. Natalia nie miała wyjścia. Musiała się zgodzić. Nie mogła oprzeć się takiej presji. Gdy tylko usiedli przy kuchennym stole, Zbigniew, który jako jedyny nie tknął herbaty, zaczął opowiadać wydarzenia sprzed lat. Natalia i Maciej słuchali mężczyzny z otwartymi ustami, nie mogąc uwierzyć własnym uszom. Co to ma być? Westchnęła Natalia, gdy Zbigniew skończył mówić. Jesteś ojcem Janusza, a my jesteśmy dla niego nikim? Co mamy teraz zrobić? Dlaczego nikim? Zapytał zaskoczony mężczyzna. Jesteście jego rodzicami i zawsze nimi będziecie. Janusz jest już dorosły, więc nie ma mowy o oficjalnym rodzicielstwie. Ale bardzo chciałabym pomóc Januszowi. Wiesz już, że mam swój prywatny bank. Bardzo chciałbym, żeby mój syn odziedziczył mój biznes. Nie zbudowałem go na darmo. Moja córka nie jest tym zainteresowana, a Milena raczej nie będzie chciała się angażować w tak poważny biznes. Ale Janusz mógłby skierować swoją energię we właściwym kierunku. Poza tym, z tego co widzę, ma ambicje, by stać się człowiekiem sukcesu i bogatym. Dlaczego by tego nie zrealizować? Wieczór galowy kilka dni później przyniósł Zbigniewom sporą niespodziankę. Ogłosił zarówno Julii, jak i Milenie, że ma syna, a gdy to usłyszały, oniemiały. Ale to nie jest mój brat. Milena, która podczas ich rozłąki zrozumiała, że kocha Janusza i nie będzie chciała się z nim rozwieść, powiedziała zmieszana. Tylko dziewczyna bała się to powiedzieć, jak również przeprosić za to, co powiedziała młodemu mężczyźnie w przypływie chwili. Milena była bardzo dumna i trudno jej było złamać swoje zasady. Gdy dowiedziała się o kolacji, na którą ojciec zaprosił Janusza, pomyślała, że to jej szansa, by powiedzieć mu wszystko tak, jak było i na pewno z niej skorzysta. Po uspokojeniu córki Zbigniew zapewnił Milenę, że nie mogą się rozwieść, ponieważ nie są krewnymi. Kilka dni później mężczyzna mianował Janusza swoim zastępcą, a rok później na świat przyszedł wnuk Cyryl, w którym cała rodzina pokładała wielką nadzieję. To było prawdziwe szczęście. Zbigniew nie mógł pragnąć niczego więcej.